Hej, witam Cię serdecznie na podsumowaniu sesji. Środa. Zobaczmy, co się dzieje na rynkach światowych do tego momentu. Zobaczmy, co się dzieje na rynku krypto oraz co się dzieje i jak się zakończyła sesja oczywiście na warszawskim parkiecie, czyli zderzymy się z tym, co wczoraj spowodowało oczywiście wyprzedaż. Zobaczymy, jaka dzisiaj reakcja jest rynku, czy wczoraj to była tylko i wyłącznie korekta i okazja do zakupu, czy jednak mamy do czynienia z czymś innym. Za chwilkę oczywiście z tym się zmierzymy i pamiętaj, jeżeli oczywiście zostajesz i tematyka podsumowania sesji Cię interesuje, to pamiętaj o subskrypcji i dzwoneczku, komentarzu i łapie w górę. No, rzucaj tą łapę. Jeszcze jedna. Rzuciłeś? To lecimy z tematami. I zaczynamy od garści informacji, które Ci tutaj dla Ciebie przygotowałem. Zobaczmy, co ciekawego. Płonie Biebrzański Park Narodowy. Z tego wszyscy wiemy, że susza jest naprawdę dosyć dużym problemem teraz. I teraz dlaczego to pokazuję? Bardziej pod kątem tego, żeby również dać Ci do myślenia, że skoro grozi nam bardzo dotkliwa susza w tym roku, to płody rolne będą prawdopodobnie bardzo ubogie, co może oczywiście przełożyć się na ich cenę. I to już nie mówię pod kątem ceny dla konsumenta, tylko bardziej tego, żeby też poszukać sobie jakichś ciekawych spółek właśnie produkujących czy zajmujących się żywnością, bo to może być dosyć ciekawy case na najbliższe miesiące. No i oczywiście pewnie dla nas jako konsumentów, no my odczujemy to w portfelu, ale wątpię, żeby polski rolnik na tym zarobił. Pewnie będzie tak jak zwykle, czyli kontrakty i ściąganie żywności i płodów rolnych z zagranicy. To totalny jakiś dramat, no ale niestety taka jest rzeczywistość. Tak to właśnie niestety wygląda, że się nie docenia tego, co polskie, tylko się ściąga nie wiadomo skąd i w ogóle jakaś paranoja. I okej, lecimy dalej. Drugi etap znoszenia ograniczeń w pierwszej połowie maja. To już jest jakaś wstępna informacja, oczywiście bez konkretów, a co nas wtedy czeka? Po wdrożeniu drugiego etapu otwarte zostaną hotele i inne miejsca noclegowe z ograniczeniami oczywiście, sklepy budowlane w weekendy i niektóre instytucje kultury, w tym muzea, biblioteki i galerie sztuki. Oczywiście zobaczymy, kiedy to będzie możliwe, kiedy oni będą oczywiście to otwierać i czy w ogóle będą jakieś zniesienia na długi weekend majowy, czy jednak będą chcieli wszystkich przetrzymać ten okres. Zobaczymy, jaka filozofia tej taktyki będzie oczywiście wdrożona w życie. Firmy planują obniżki wynagrodzeń. Jak widzisz, od początku marca spadek dochodów odnotowało 61% firm. Wynika z badań przeprowadzonych przez Polski Instytut Ekonomiczny. Według ekonomistów uwidocznił się także spadek popytu na pracę, a 32% przedsiębiorstw planuje obniżenie wynagrodzeń swoich załóg. No to tak jak mówiliśmy już niejednokrotnie, O tym dyskutowaliśmy na kanale, że zarówno masowe zwolnienia, jak i tenże rynek pracownika, no niestety już jest przeszłością i cofnęliśmy się naprawdę o sporą ilość lat wstecz. No i teraz oczywiście będzie redukcja również wynagrodzeń, albo też jeżeli miałeś wysokie kwalifikacje, to one już mogą nie być tak cenne na rynku pracy, jak były jeszcze przed panującym nam szkodnikiem. Potężny spadek sprzedaży detalicznej, odzież o 50% w dół. To są bardzo ciekawe informacje, zresztą tych statystyk teraz i danych płynących z naszej gospodarki jest sporo. Warto się z tym również zapoznawać, a oczywiście w moim odczuciu to jest tylko i wyłącznie dopiero początek. Weź pod uwagę, jak będą wyglądać wyniki finansowe właśnie spółek, których dotyczy na przykład czy sprzedaż odzieży, czy na przykład jakieś spółki handlujące. Widzisz, tekstylia, odzież, obuwie, tutaj mamy pojazdy, samochody, motocykle. Dużo jest tych gałęzi, które ucierpiały na tych zamknięciach i tak jak rozmawialiśmy już niejednokrotnie o tym mówiłem, no niestety prawdopodobnie będziemy odczuwać dosyć niezbyt przyjemne wyniki finansowe, co oczywiście może przekładać się na stosunkowo wczesne zdyskontowanie tych informacji przez giełdę. Zobaczymy, czy tak będzie miało miejsce, bo na razie jest euforyczna pompa, co w niektórych przypadkach i aż drapiemy się wszyscy po głowach i zastanawiamy się, jak można pompować jedną spółkę czy drugą z zagrożonych sektorów, gdzie tak naprawdę tej sprzedaży praktycznie nie ma albo jest w szczątkowej ilości. No ale widzicie, rynki są nieprzewidywalne, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Rekordowe załamanie koniunktury gospodarczej. Jak widzisz, w kwietniu doszło do najsilniejszego w XXI wieku załamania koniunktury gospodarczej w Polsce. Pogorszenie nastrojów przedsiębiorstw było najmocniejsze w 20-letniej historii danych statystycznych. Też bardzo ciekawy artykuł. Tutaj masz konkretne przytoczenia tych wartości, z którymi teraz możesz się zapoznać, kiedy Ci przytrzymuję ten artykuł na widoku. Wszystko, co byśmy się teraz nie spotkali, jakakolwiek statystyka, jakiekolwiek dane makro, czy dane statystyczne płynące z naszego kraju, czy w ogóle z gospodarek światowej, raczej nie będą napawać optymizmem i nic pozytywnego nam nie będzie oczywiście tutaj się działo. Dla nas, jako inwestorów, najważniejsze pytanie jest to, czy będzie można na tym zarobić, czy też nie, jak to wpłynie na wycenę i kursy poszczególnych spółek z dotkniętych branż albo tych branż, które wręcz rewelacyjnie sobie radzą właśnie, jeżeli szkodnik nam tutaj panuje. No zobaczymy, jak to się przerodzi oczywiście w dobie kryzysu. Zawsze coś na rynku będzie można znaleźć ciekawego, wartego uwagi. Co dalej z płacą minimalną? Kryzys kontra obietnice prezesa. Zobaczymy, czy tutaj będą usilnie trzymać się swoich planów, czy wszystkich zaskoczą i nagle nie będzie tych 3-4 tysięcy, tylko nie wiem, wrzucą piątkę i dopiero będzie jazda bez trzymanki. Dodrukują cash, a wszyscy przedsiębiorcy będą musieli się z tym zmierzyć. No ale to już jest bardzo indywidualny temat każdego, jak ocenia poziom płac minimalnej.
Zobaczymy, co oczywiście będzie tutaj, jaka decyzja będzie zapadać na jesieni, czy będziemy kontynuować wzrost oczywiście tych płac minimalnych, czy tutaj panowie wezmą pod uwagę to, że być może te skutki panującego nam szkodnika będą naprawdę bardzo dotkliwe i zresztą nie będą aż tak drastycznie podwyższać tej kwoty. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że dla każdego, kto pracuje na etacie i szczególnie na tych osób, które pracują za najniższą krajową, to i tak najbardziej korzystne zmiany to są te idące w górę, jeżeli chodzi o podniesienie płacy minimalnej, która wymusza wręcz na wszystkich, którzy zatrudniają pracowników, podnoszenie właśnie tych stawek. I istotna informacja ze spółki ostatnio zostawiłem, bo wiesz dobrze, jak słuchasz moich materiałów, co myślę o tej spółce, ale to zwróciło moją uwagę, bo być może w końcu coś zacznie się dziać pozytywnego, bo spółka raz nie dość, że zadłużona, nie dość, że tutaj rozwodnienie kapitału, bo był dodruk akcji, no ale tutaj prezes się wypowiada, że nie będzie aż potrzebne aż takiego tutaj dostępnego limitu kredytowego w banku i że aż o połowę będzie można, ponad połowę to zmniejszyć i oczywiście liczą na to, że i przychody ze Snajpera i z kolejnych produkcji, które będą wchodzić, będą im pozwalały na to, żeby ten przychód był jak najwyższy. No zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. No trzymam kciuki, aż zacznę łaskawszym okiem patrzeć na CA Games. No jak już w końcu zacznie wychodzić we właściwym kierunku, to być może nawet będę się kusił, zobaczymy. I przechodzimy teraz do rynków światowych. Zobaczmy, jak ten nasz winowajca, wczorajszy ropa, się dzisiaj zachowuje, co tam ciekawego się dzisiaj dzieje i widzimy, że zeszli wczoraj do poziomu minimalnego, czyli 17 dolarów 50 centów za baryłkę, 23 dolary 70 centów w tym momencie jest za baryłkę. Widzimy taką niepewność. No ale teraz będzie, tak jak mówiłem wcześniej, przetrzymywało nas wcześniej wsparcie, które pękło i to z hukiem, no a teraz będzie on oporem, a skoro jest oporem, no to trzeba będzie go mocno rozjechać, żeby można było cokolwiek pozytywnego tutaj pokazać, ale czy to będzie możliwe? No to zobaczymy oczywiście w najbliższych czasie. Co tam na Daxiku słychać? Daxik 10 395 punktów w tym momencie, ciśnie do góry, pewnie pod dyktando Stanów Zjednoczonych i oczywiście już to na to patrzymy, również giełda odbija, czyli można powiedzieć, że nic sobie z tego wczorajszego spadku nie zrobili, wykorzystali to jako ruch powrotny, ruch korekcyjny do tego, żeby zająć atrakcyjne pozycje i teraz pompka cały czas jest w grze. Oczywiście pytanie, dokąd ten ruch teraz wzrostowy potrwa, bo on też może być jeszcze tak naprawdę tylko i wyłącznie jakimś odreagowaniem, które może jeszcze odpaść. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, Nasdaq również rośnie 8593 punkty, S&P 500, nie powiedziałem, 2780 na tą chwilę oczywiście, bo rynki w Stanach jeszcze będą parę godzin pracować. Jeżeli chodzi o metale szlachetne, srebro Również ciśnie do góry 14, prawie 15 dolarów za uncję w tym momencie. Jeżeli chodzi o złoto, złoto 1710 dolarów za uncję, no bardzo ładnie ciśnie. Zobaczymy, czy ten wzrost jest tylko na pokaz, czy wręcz apetyt na złocie będzie taki, żeby testować te poprzednie szczyty. Dla przypomnienia, jeden szczyt to jest poziom 1738 dolarów za uncję, a drugi to jest 1747 dolarów za uncję. Piłka w grze, zobaczymy, jak to rozegrają. Jeżeli chodzi o walutę do złotówki, to złotówka dzisiaj również się nam osłabia, frank drożeje 4,32 i widzimy, że cisną tutaj do góry, jakby również chcieli przetestować te poprzednie szczyty. Euro również ciśnie 4,54, no i dolar, wiadomo, można było się spodziewać, blisko już 4,20. Zobaczymy, czy złotówka będzie w stanie się obronić kolejnego dnia. Jeżeli chodzi o sam WIG20, dzisiaj również zaraz go zerkniemy w szczegółach, ale widzimy, że nic sobie giełda z tego nie zrobiła, czyli wczorajsza zwałka ewidentnie wykorzystana pod to, żeby skupić sobie akcje z atrakcyjniejszych poziomów. Zobaczymy, czy ten pozytywny nastrój będzie trwał jeszcze w dniu jutrzejszym. Sam możesz się do tego odnieść w komentarzach i zaraz zerkniemy oczywiście w szczegółach, jak to będzie wyglądać. Indeks strachu dziś na rynku krypto 19, powoli, powoli nam się poprawia, tak więc zobaczmy, co się dzieje na rynku krypto. 63,5 dominacja bitcoina, a sam bitcoin dzisiaj król wystrzelił 7123 dolary za sztukę, 3,8% do przodu, prawie 6 Ethereum rośnie. W topowej dziesiątce na CoinMarketCap jeszcze co nam tutaj rośnie? Zerknijmy. Tezos 6,79 czy Chainlink 5,84, a jeżeli chodzi o topowe wzrosty 20% Digibate, prawie 10 Horizen, Stellar 9 czy 8 OKB, to są te topowe wzrosty. Zobaczmy, co tam niżej się szykuje, czyli dzisiaj zieleń, zieleń, spokojna zieleń dzisiaj na rynku krypto, aż zobaczmy, co jest w odwrocie. W odwrocie dzisiaj niewiele tych projektów. Quant traci tylko 6%, potem jak widzisz bardzo nieznacznie powyżej zera na minusie. Zobaczymy oczywiście, w co to się przerodzi, a jutro tradycyjnie, jak to w czwartek na 21 zapraszam Cię na to, żebyśmy dotknęli rynku kryptowalut bardziej szczegółowo, czyli takie dodatkowe nagranie, które robię raz w tygodniu właśnie na rynku krypto. Wróciłem do tej systematyczności, bo naprawdę uważam, jeżeli interesujesz się tylko i wyłącznie rynkiem giełdowym, obojętnie czy rynkami zagranicznymi, czy też polskim, pamiętaj, rynek krypto warto w celach dywersyfikacji mieć w swoim portfelu, nawet w nieznacznej ilości, ale czasami, gdy przyjdzie już czas na krypto, to ten niewielki ułamek tego procenta, który przeznaczysz na krypto, może naprawdę zrobić dużą różnicę w Twoim portfelu. Tutaj masz linki do giełd, z których osobiście korzystam, konta darmowe, rachunki darmowe, założenia również. Tutaj Cię zapraszam, sprawdzone. Można sobie podziałać i również dywersyfikować środki między nimi. Raczej bym nie wrzucał wszystkiego do jednego wora. I lecimy teraz właśnie z rynkiem polskiej giełdy. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Spółki produkcyjne na pierwszy ogień idą i tak jak widzimy, Tutaj mamy tak, w tym momencie co nam tutaj rośnie? Ciasteczka 12%, Cambridge 10%, ktoś to wybiera. Harper 4,90, Makarony 1,92, a na minusie Wawel, Pamapol. Jeżeli coś chcesz z podstawowej produkcji dorzucić, daj znać w komentarzu i oczywiście będziemy śledzić codziennie, jak się zachowuje. Jeżeli chodzi o pogromców, co dzisiaj u pogromców słychać? A u pogromców zobaczmy w szczegółach. Dużo zieleni, Mercator urósł 17,5%, MBF Grupa 9,48, Corway 7,48, Biomaxima 7,14 i pozostałe tak jak widzisz, a na minusie Biomet Lublin zrzuca 4,60 na minusie i nieznacznie poniżej zera Medcamp, Hemp, Cel Pharma, te trzy spółki. Liderem obrotów jest dzisiaj Mercator 27 milionów, prawie 8, 9 baniek Biomet, Inogin 6,5 bańki, Biomaxima 5,800, pozostałe tak jak widzisz. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, to już sobie tutaj patrzymy, co ciekawego. Pamiętaj oczywiście tradycyjnie, gdzie możesz znaleźć spółki dywidendowe, na jak inwestować.com. Aktualizuję to zestawienie każdego dnia po to, żebyś miał tutaj tą informację, co ciekawego w tym zestawieniu się dzieje i możesz się tutaj oczywiście zapoznawać. Mamy potwierdzoną dywidendę z PPS, te walne oczywiście cały czas mają miejsca i ci wszyscy, którzy wykorzystywają i czekają tych potwierdzeń tej dywidendy, bo wszystko, co jest na czerwono, jest niepotwierdzone, potrzebujemy ostatecznego zatwierdzenia na walnym, no ale już mamy mniej więcej orientację, kto już tam zapowiada i kto rekomenduje daną dywidendę w konkretnej spółce. I przechodzimy teraz do zestawienia. Zobaczmy, jeżeli chodzi o dywidendy, widzimy, że Mercator dzisiaj urósł najmocniej, 17%, 6,15 Arctic, ED Invest 5, Kernel 4, Autogaz 4. Oczywiście na Kernela już się nie można załapać, niedługo już przejdzie do innego zestawienia. Pozostałe spółki już Ci przewijam. Jeżeli oglądasz moje materiały odnośnie dywidend, to doskonale wiesz, co oznacza dla inwestora, który jeszcze nie zapakował się w daną akcję, wzrost kursu na danej spółce, a co oznacza spadek. Niekoniecznie to może oznaczać to samo, jak rozgrywasz normalnie akcję. Tak więc zachęcam Cię do takich tamtych nagrań, to zrozumiesz, co mam na myśli. Simple 2% do dołu, 2% w dół i Zostal, IMS 2% w dół i to są te spadki, nie ma ich zbyt dużo. Liderami obrotów dzisiaj PKN, Orlen 94, Banki 83, PKO BP, które jeszcze nie zastosowało się do zaleceń KNF-u, ale za to PZU się zastosowało. Nie wiem, czy widziałeś tego newsa, ale PZU nie będzie wypłacać dywidendy, czyli ta spółka, na którą bardzo duże grono inwestorów liczy, budując szczególnie długoterminowe portfele emerytalne, czy na kilka, kilkanaście lat, to właśnie PZU jest takim jednym z trzonowych spółek, które się wrzuca do portfela. No niestety w tym roku wszyscy mogą obejść się smakiem, bo tej dywidendy nie będzie. I jeżeli chodzi o te spółki, które już wypłaciły dywidendę, to widzimy, że Mobruk urósł 10%, Atlanta 2, 1,60 CDA, na minusie Synectic i Firma. Jeżeli chodzi o spółki gamingowe, zobaczmy, co dzisiaj jest na fali. Artifex pięknie urósł 15%, Creepy Jar 14, 11, Movie Games Share 10, bardzo ładne wzrosty. No gaming oczywiście musiał się odrodzić po wczorajszej korekcie, bo była to okazja, jak widzimy, do tego, żeby zająć jakąś atrakcyjną pozycję. Zobaczymy, czy to wzrost oczywiście się utrzymają, czy jeszcze jakieś szarpnięcie negatywne w tym tygodniu na rynkach będzie. H-Games za to oberwało 11% w dół, PB Games 6% w dół, Games Operator 5,5 w dół, Klabater piąteczka z przodu. No jeszcze na minusie mamy Bombita, NG Games, Moonlight i 7 Level, czyli nie ma tego dużo. Jeżeli chodzi o obroty, no to liderem, no wiadomo, że Król 3,27 na plusie, CD Projekt dzisiaj 89 milionów kapitału się przez spółkę przekręciło, TS Games 12 milionów 800, 8 baniek, Playway 4700, 11 bit czy Creepy Jar 3800, 3400 Games Operator czy 3 bańki Movie Games. Jak widzimy, no na większości pamiętać, że te spółki oczywiście zasilają New Connect, tak więc te obroty są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o sam WIG Games, kto dzisiaj rozgrywał kontrakty w longu, to na pewno jest zadowolony i serdecznie gratuluję. 3,69% na plusie, 25 103 punkty. Jeżeli chodzi o banki, to dzisiaj, tak jak widzimy, mBank urósł najmocniej 3,94, Alior 3,83 czy 2,46 BNP, a w odwrocie jest ING 2,69, PKO SA 2,29, UniCredit 1,29. Sam indeks stracił nieznacznie, tylko 400 na minusie, 3836 punktów. Liderami obrotu PKO SA 118 milionów, co też jest ciekawą sytuacją. PKO SA coś kojarzę, prezes się zmienił. Oczywiście nominacja polityczna, jak to w spółkach Skarbu Państwa bywa. PKO BP 81 milionów 16, baniek Alior i Santander 15 banieczek. Jeżeli chodzi o branżę OZE, ML System 8,65 do przodu, Remer Solar 6, PEP 5,5, Sunex 4, 8,48 również Foton, a na minusie Biomass 3% czy Termo zaledwie 4 dziesiątki na minusie. Liderami obrotu w tym zestawieniu jest ML System 632 tysiące, potem Przepaść w obrotach PEP prawie 300, 265, 0,1 Baton. W indeksach zobaczmy, co ciekawego. Dzisiaj mamy tak, budownictwo 4,65, WIG Games 3,69, górnictwo 3,15, spożywka 3,15, paliwa 2,69, to jest ten top. Szukajmy naszych głównych indeksów. WIG 20 2% i 1 setną do przodu, 1605 punktów, czyli dzisiaj również kontraktowcy mogą się cieszyć ze swoich longów. Również gratuluję. Jeżeli chodzi o SWIG 80, to dzisiaj 1,69% na plusie 11 302. No i mWIG 40 również w longu 1,33, 3173 punkty. Na minusie nieznacznie, tak jak widzimy, no shorty, bo skoro wszystko rośnie, no to shorty w odwrocie. Tylko chemia 1,29 na minusie, WIG leki 76 setnych na minusie i banki nieznacznie te 4 setne, o których wspominałem wcześniej. Zerknijmy sobie teraz w szczegółach, co się wydarzyło na indeksie blue chipów.
WIG 20 wjeżdża i zobaczmy, Dino bardzo ładnie do góry 4%, 4 również cyfrowy Polsat, CCC 4% do góry. No i właśnie, to jest jeden z tych przykładów, o którym mówiłem na początku, kto pompuje te spółki. mBank 4%, 3,80 Alior, JSW 3,67, Tauron 3,64, Lotos 3,47, pozostałe, tak jak widzisz, no bardzo ładnie to wszystko naprawdę dzisiaj podbijało. PKO SA tylko na minusie 2,29, Play bez zmian. Jeżeli chodzi o obroty, to tutaj PKN Orlen 94 miliony, 89 CD Projekt, PKO BP 81, PZU 63. Tak wyglądają czołowe obroty właśnie na naszym największym indeksie. Jeżeli chodzi o teraz mWIG 40, zobaczmy, co tutaj ciekawego na tym mWIG 40 się szykuje. Budimex bardzo ładnie odbił 7% do góry, Benefit 6, 6 również Playway, GTC 5, 5 Kruk, Kernel 4,61, 4,17 VRG to jest ten top, jeżeli chodzi o wzrosty na mWIG 40. Przewijamy, szukamy tych naszych skrajności, które lubimy oglądać. 8% Famur, Mabion 3,72, LiveChat 3,16 czy Enea 2,88 to jest ten top spadków. A jeżeli chodzi o obroty, to Playway, sorry, nie Playway, Eurocash liderem obrotów, który urósł dzisiaj ładnie 4%, 16 milionów 300, 12 milionów 800 TS Games. Też z tego co kojarzę było info, że prezes się zmienił. Wirtualna 800, 7900 Playway, Amres 7200 i tak wygląda top, jeżeli chodzi o obroty na średnich spółkach. Jeżeli chodzi o mWIG, sorry, SWIG 80, czyli ten indeks małych spółek, zobaczmy, co tutaj nawijali. Mercator 17,5%, ML System 8,65%, Newag 7,14%, Rafako 6,80%, 6,20%, Ambra, Arctic i Lentex powyżej 6%, pozostałe, tak jak widzisz, przewijam. Pamiętaj, zawsze możesz sobie zatrzymać i w szczegółach obejrzeć wszystko, co Cię interesuje. A ja już się zbliżam do tego, żebyśmy zobaczyli odwrót, co było dzisiaj wyprzedawane w tym indeksie. Kogeneracja straciła dzisiaj 5,30, Police 3,67, MLP Grupa 2,77, Mennice 2,67, Atal 1,74. Jak widzisz, potem nieznacznie poniżej zera. Zobaczmy, jak tutaj sytuacja ma się, jeżeli chodzi o obroty. Mercator absolutnym liderem, prawie 28 baniek, Stalexport 7800, 1,5 bańki Wilty Games, Boombit ponad milion. Jeżeli chodzi o indeks dla wszystkich wilków z GPW, czyli spółki groszowe, które wygrzewają inwestorów naprawdę bardzo mocno każdego dnia, jak widzisz, dwucyfrowe stopy zwrotu. Nestmedic 70% oczywiście na dogrywce, na zamknięciu, do weryfikacji. Modern.com już potwierdzone, piękne 66%, to jest jakiś kosmos. Golab 58%, LG Trade 57% na zamknięciu do weryfikacji, SMS Credit 41%, kosmos jakiś, Kolejne, no widzisz, popatrz, dwucyfrowe stopy zwrotu, 8 godzin. I taka właśnie jazda, to jest właśnie piękno giełdy. I pozostałe, zerknijmy na jakieś obroty, Creepy Jar 14, 3 bańki, Movie Games, co tu jeszcze się nam wyróżnia? CWA 10%, MBF Grupa 9,48, Mennica 8,39. No naprawdę ciekawie to wygląda, no ale ryzyko, pamiętaj, na New Connectie jest o wiele, o wiele większe niż na głównym parkiecie, bo skoro coś mocno rośnie, to gdzieś pewnie dostrzeżemy jakąś zwałkę. Nawet jeżeli jest mały obrót, Gotfi 33% w dół, Broadgate 33%, Hurtimex 25%, Imagis 23%. Szukajmy czegoś na obrocie większym. Afhol oberwał 16%, potem Telemedycyna oberwała 15% na podwyższonym obrocie, czy na przykład KK Herbal prawie 10%. No i zerknijmy teraz właśnie na liderów obrotu, którzy dzisiaj wygrzewali nam New Connect. Inogin liderem 6,5 bańki. Kojarzę też jakaś info poszło, możesz przytoczyć oczywiście w komentarzu. Biomaxima 5800, Creepy Jar 3800, 300 Movie Games, Telemedycyna 2200, prawie półtora bańki Medcamp, EC Games 1 100 000 i bańka Blueber. I zerknijmy teraz sobie na WIG, czyli indeks szeroki. Zobaczmy, co tutaj ciekawego się dzieje. I jeszcze zerknijmy na garść statystyk, jakie oczywiście dzisiaj na giełdzie były, czyli obroty to 917 milionów 723 331 zł. Transakcji zawarto 119 497 sztuk. Liderami dzisiejszego wzrostu jest Sunville, potwierdzone 56% na zamknięciu, bardzo ładnie Slepzak 31, Cool Energy 20, potem Silverrex 17, Mercator 17, Artifex 15, Creditin 14, no i tak można wymieniać, jak widzisz, jest tego naprawdę, naprawdę sporo. Piękna zieleń, taką zieleń oczywiście lubimy najbardziej. Giełdy stworzone są po to, aby rosnąć, rosnąć, rosnąć i dawać satysfakcję, zadowolenie portfelowi inwestorów i niech tak oczywiście będzie. I zerknijmy, przewinąłem Ci trochę, zerknijmy za to na tą skrajność. Coś, co dzisiaj zyskiwało, no to z drugiej strony coś musi tracić. Jak widzimy, Provident dostał po uszach 18%, Komputronik oberwał 9, 8, Famur, Efekt 7, Reinhold 6, 80, 6,60 Ferrum, czy Plaza Center 6%. Przewinę, żebyś miał jeszcze pogląd na to, co dzisiaj dostało, jeżeli chodzi o spadki. I tak wygląda to nasze podsumowanie warszawskiego parkietu. Zobaczmy, jakie informacje jeszcze nas jutro czekają. Co ciekawego jutro napłynie na rynek, jeżeli chodzi o informacje. Środa za nami, interesuje nas czwartek. A w czwartek mamy tak, Kernel, dzień ustalenia praw do dywidendy, no to wiadomo, bo znamy tę informację, Everest walne, Polnord walne i FX również walne. Publikacja raportu za 2019 rok przez Boombit, Master Power, ML Systems, Remp, Dębica, XTPL. I jeżeli chodzi o walne, to również ED Invest i Sherry. Bardzo ciekawe informacje, myślę, że jutro napłyną. Oczywiście na pewno spotkamy się z jeszcze innymi, które będą napływać na rynek. A jak słuchasz mnie od dawna i oglądasz mnie od dawna i gdzieś korespondujemy tutaj z sobą w komentarzach czy na grupie, to oczywiście wiesz, że informacja jest podstawą, jak dla mnie, do tego, aby tutaj można było dokonać jakichś ciekawych decyzji pod kątem zaangażowania się w daną spółkę albo sobie wręcz odpuszczenia, bo czasami jest tak, że wygląda sytuacja naprawdę pięknie, a nagle pojawia się coś, jakiś news, który jak przeoczysz, może spowodować, że bierze w łeb Twoja wcześniejsza decyzja i może to się skończyć naprawdę negatywnie. Dlatego informacja jest podstawą i dobrze by było, żebyś szczególnie na rynkach tutaj się z nimi zapoznawał. Myślę, że to jest dobra, że wszyscy ci, którzy przeszli z rynku krypto albo uczestniczą też na rynku krypto i rozgrywają również powoli już rynki giełdowe, a wcześniej namiętnie właśnie rozgrywali rynki walut cyfrowych, to oni są do tego przyzwyczajeni. Dla nich to nie jest żadna nowość. Oni wiedzą, że rynek krypto, kiedy była euforia i pompka na krypto, to spekulacja była dosłownie, poszła jakakolwiek bzdeta informacyjna odnośnie jakiegoś projektu cyfrowego i pompa była taka, że głowa mała i oni byli wyczuleni na najmniejsze info, które się pojawiło właśnie w tego typu projektach, a tutaj tym bardziej jest to istotne, że warto właśnie takimi informacjami się zapoznawać. To myślę, że jeżeli przeszedłeś z rynku krypta, wiem, że szczególnie nowi uczestnicy naszego rynku giełdowego są również właśnie uczestnikami, którzy przechodzili z tego cyfrowych giełd, to dla nich myślę, że to będzie wręcz normą, aby się z takimi informacjami zapoznawać, co może być Twoją dużą przewagą. Jeżeli, drogi inwestorze, jesteś właśnie z tego rynku, to może być to naprawdę dużą przewagą i dużą zaletą do tego, że potrafisz szukać tych informacji, potrafisz je przeanalizować i wyciągnąć mądre wnioski. I za te mądre wnioski i za fajne, duże zyski w Twoim portfelu trzymam kciuki tradycyjnie. Pozdrawiam Cię serdecznie. Trzymaj się, hej.